Miklusy chcą iść na przygodę samemu. Jednak niebieski ich ostrzega, że to niebezpieczne. Lepiej, żeby poszły z neutralem. No to idą, ale co oni zrobią, gdy nagle na drodze spotykają mroka? Co oni teraz zrobią? Nagle królewski przychodzi ich uratować. Jednak oni się dowiadują, że on jest za słaby na pomoc. Jednak trzeba połączyć siły. Mini legendy zawsze pomogą tobie, szczególnie gdy cię atakuje mrok. Mini legendy zawsze pomogą tobie, szczególnie gdy cię atakuje mrok. Niebieski idzie z nimi, jednak ktoś ich spotyka, ktoś to tajemny, ktoś niewiadomy, to czerwona ekipa. Co on teraz zrobi, gdy nie masz nikogo z nim? Teraz dowiecie się, kto to tak naprawdę jest. To Inferno i Czerwony! Mini legendy zawsze pomogą tobie, szczególnie gdy cię atakuje mrok. Mini legendy zawsze pomogą tobie, szczególnie gdy cię atakuje mrok. Gdy Arktyczny przelatuje nad światem, zobacza tych nowych stworów. Ciekawe, czy oni są przyjaźni. I podchodzi do nich, nie atakuje ich, nie atakują. Więc może czuć, że jest bezpieczny. Jednak ktoś nadchodzi, czyli mrok jest w niebezpieczeństwie. Ale na niego próbuje nalecić, czyli jakby zniszczyć. Jednak jest on za słaby. Ale potem Inferno i Czerwony biorą się do roboty. Mini legendy zawsze pomogą tobie, szczególnie gdy cię atakuje mrok. Mini legendy zawsze pomogą tobie, szczególnie gdy cię atakuje mrok.